W dzisiejszym odcinku poruszę kwestię, która na pierwszy rzut oka wydaje się nieistotna dla inwestora inwestującego dywidendowo. Chodzi o to, kiedy rozważyć sprzedaż akcji dywidendowych. Powiem to przez pryzmat własnych doświadczeń oraz przemyśleń, a kiedy to zazwyczaj sprzedawałem akcje lub E T F-y, które posiadałem. Jeżeli doceniasz mój wkład, a także tematyka mojego kanału Cię zaciekawiła, przypominam o łapce w górę pod filmem oraz subskrybowaniu tego kanału. Tymczasem startujemy z czternastym odcinkiem. Na początku zaznaczę, że raczej staram się nie sprzedawać spółek, które trafiają do mojego portfela długoterminowego, którego skład niebawem będziecie mogli poznać podczas podsumowania obecnego roku. W szczególności podczas paniki i spadków, które wykorzystuję do kolejnych zakupów i uśredniania w dół. Wolę takie podejście niż kupować po dużych wzrostach. Mam tutaj na myśli mój dywidendowy portfel FIRE, który powinien mi zapewnić w przyszłości jakąś formę niezależności finansowej, o czym szerzej ględziłem w odcinkach jedenastym oraz dwunastym. Dzisiaj skupię się zatem na spółkach stricte dywidendowych, gdyż wydaje się, że skoro taka spółka płaci dywidendę, to po co ją sprzedawać? Decyzja o sprzedaży musi być przemyślana, w szczególności jeśli kupiliśmy ciekawą i perspektywiczną spółkę w niskiej i atrakcyjnej cenie. Musimy też wziąć pod uwagę powód zakupu. Czy był on stricte pod dywidendę, czy może zupełnie inny? Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do konkretnych przypadków i stojących za nimi argumentów. Zacznę może od mniej oczywistego powodu sprzedaży akcji dywidendowych. Chodzi mianowicie o spółki zagraniczne, które wypłacają nam dywidendy zazwyczaj kwartalnie. Jeżeli inwestujesz jedynie w polskie spółki dywidendowe notowane na giełdzie papierów wartościowych, ten temat Cię nie dotyczy. Nawiązuję do skomplikowania rozliczenia podatku od zagranicznych dywidend. Na pierwszy rzut oka wydaje się to skomplikowane i faktycznie trzeba na to poświęcić trochę czasu. Natomiast gdy już się ogarnie ten temat, zagłębi w przepisy, umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania i inne dyrektywy, można stworzyć do tego fajnego Excela, który większość roboty robi za nas. Przynajmniej ja mam takowego. Mam na myśli tak zwany podatek u źródła. O tyle, o ile w przypadku spółek zarejestrowanych w Stanach Zjednoczonych, zgodnie z formularzem W osiem B N, taki podatek pobierany jest w wysokości piętnastu procent, zamiast trzydziestu procent, gdyby taki formularz nie był złożony przez naszego brokera. Problem pojawia się, jeżeli spółka zarejestrowana jest w innym kraju, z którym takie formularze nie są wymienione. Wówczas, tak jak w przypadku chociażby kanadyjskiej Enbridge czy Brookfield, podatek od dywidendy pobierany u źródła wynosi dwadzieścia pięć procent. Co więcej, przy rocznym rozliczeniu z Polskim Urzędem Skarbowym, zgodnie z umową o unikaniu podwójnego opodatkowania, zawartej między rządami polskim i kanadyjskim, możemy odliczyć jedynie piętnaście procent pobranego podatku. Fiskusa nie interesuje, że zapłaciliśmy już dwadzieścia pięć procent podatku za granicą. Oznacza to, że wciąż musimy dopłacić brakujące cztery procent.
Teoretycznie można by domagać się zwrotu części tego podatku, ale przy niewielkich kwotach raczej nikomu nie chce się w to bawić. Stopa opodatkowania dywidend wynosi w tym przypadku aż dwadzieścia dziewięć procent. Sporo. Powoli zatem redukuję sobie niewielkie pozycje akcyjne firm Enbridge oraz Brookfield. Na szczęście były zakupione w dobrym momencie, więc średnio jestem na nich od piętnastu do dwudziestu procent na plusie, nie licząc wypłaconych dywidend. Ta sama sytuacja dotyczy zakupu akcji zagranicznych na koncie I K E lub I K Z E. Z tym zastrzeżeniem, że nie musimy wówczas dopłacać tych czterech procent. Konta emerytalne są bowiem zwolnione z dziewiętnastoprocentowego podatku Belki. Nie ma to jednak wpływu na podatek u źródła. Rządu kanadyjskiego nie interesuje nasze konto emerytalne. W tym przypadku dwadzieścia pięć procent podatku i tak zostanie pobrane. Okej, co dalej? Kolejny przypadek jest dosyć oczywisty i dotyczy spadku wyceny danej spółki, co zazwyczaj jest równoznaczne ze zmianą jej fundamentów. W takiej sytuacji mamy do czynienia, gdy spadki dotyczą pojedynczych spółek, a nie szerokiego rynku czy całego sektora, w którym dana spółka działa. Nawet inwestor amator, czyli taki jak ja, powinien umieć rozróżnić, czy krew się leje na całym parkiecie, w danym sektorze, czy na pojedynczych walorach. Co więcej, dokonując własnej analizy takiej spółki, powinno się ocenić jej fundamenty w otoczeniu gospodarczym, regulacyjnym i branżowym. Powinniśmy to zestawić w kontekście informacji powszechnie znanych i ocenić, czy dana spółka ma potencjał rozwoju i zwiększania przychodów w długim terminie. Powinniśmy także wziąć pod uwagę jej udział w rynku i zestawić to z możliwością pojawienia się konkurencji. Dobrze jest otworzyć sobie raporty finansowe za ostatnie kwartały, zobaczyć wskaźniki marży, rentowności, zysków, kosztów i ocenić, czy spółka jest w stanie odpowiednio przerzucić koszty na jej klientów bez znaczącego wpływu na jej wyniki finansowe. Pozwoli to ocenić, jak spółka radzi sobie w gorszym otoczeniu rynkowym, a także czy straciła przewagę konkurencyjną, co może zagrozić jej zdolności do wypłaty i zwiększania wysokości dywidend w przyszłości. Popatrzmy na dinozaurów typu Pocztę Polską, którzy istnieją na rynku od wieków. Jeżeli firma o tak ugruntowanej pozycji, mająca dostęp do niemal każdego domu w Polsce, przesypia pewną erę, nie inwestuje w transformację cyfrową i zaczyna tym samym przegrywać z nowymi graczami w tym obszarze, jej przewaga konkurencyjna i udział w rynku maleją. Pojawiające się i nawarstwiające problemy finansowe mogą wpłynąć na zmniejszenie, a następnie na zawieszenie dywidend. Czasami wówczas lepiej rozważyć sprzedaż, zanim dana spółka zmniejszy wysokość dywidend, całkowicie je zawiesi lub stanie się gorzej wyceniana na rynku. Pod warunkiem, że zidentyfikujemy takie sygnały wcześniej.
Kolejny czynnik związany jest głównie z polityką, gdyż to ona ma tak naprawdę wpływ na regulacje prawne, obowiązujące w niektórych gałęziach naszej gospodarki. Jest sporo spółek działających w branżach paliw kopalnych, surowcowych, paliw stałych czy energetycznych, które nie na wszystkich rynkach są lubiane przez regulatorów. Sam mam ich trochę w swoim portfelu dywidendowym i spółki te płacą naprawdę przyzwoite dywidendy. Oczywiście za granicą. Dokonując analizy takich spółek, musisz przeanalizować jej główne rynki zbytu, gdzie działa i generuje przychody. Musisz ocenić, jak to wygląda w kontekście regulacyjnym. Czy spółka ta czyni cokolwiek, aby sprostać wyzwaniom regulacyjnym? Czy nakłady finansowe na taką transformację, które w związku z tym musi ponieść, nie będą przysłowiowym gwoździem do jej trumny? Musisz poszerzyć horyzont i patrzeć daleko do przodu. Oczywiście wszystkiego nie da się przewidzieć, wiadomo. Weźmy za przykład polskie spółki energetyczne, działające w mocno regulowanym sektorze. Pominę już fakt, że spółki energetyczne nie płacą dywidendy, ale jest to dobry przykład. Z jednej strony Europa walczy z węglem, wprowadzając certyfikaty emisji C O dwa, które to elektrownie muszą kupować. No bo przecież rząd woli podarowane certyfikaty sprzedać na rynku, niż przekazać strategicznym spółkom Skarbu Państwa. To z kolei wpływa na wyższe koszty, które rosną każdego roku. Naturalnym procesem jest przerzucanie tych kosztów na klientów czy odbiorców końcowych, czyli ostatecznie na nas samych. Zatem w efekcie wszystkim nam rosną rachunki za energię. Tymczasem zbliżają się wybory i rząd, akcjonariusz większościowy w takich firmach, mówi im, że nie mogą podnieść ceny kilowatogodziny, gdyż nastroje społeczne z tego powodu albo się pogorszą, albo już się pogorszyły. Jest to w pewnym sensie działanie na szkodę spółki. Inną gałęzią gospodarki, z którą próbuje się walczyć poprzez różnorakie regulacje, to branża przetwórców tworzyw sztucznych. Unia Europejska obrała na cel walkę z plastikiem. Oczywiście, jak wcześniej powiedziałem, koszty i tak poniesiemy my wszyscy, co pewnie już od kilku miesięcy możecie zaobserwować, dopłacając do jednorazowych kubków czy opakowań na wynos. Trochę tą sytuację obserwuję. Mam bowiem spory pakiet akcji spółki, zajmującej się chociażby produkcją plastikowych opakowań na mięso, a która to jest wyłącznym dostawcą dla wielu ogólnopolskich ubojni. Sporo na tej spółce jestem do przodu, kupując ją za grosze kilka lat temu i bacznie obserwuję, czy się nie skeszować, patrząc oczywiście pod kątem regulacyjnym. Póki co zgarniam dywidendy. Nie bardzo widać także jakąkolwiek alternatywę dla opakowań z tworzyw sztucznych. Problem nie leży w samym plastiku, a w jego recyklingu. I tak to właśnie wygląda. Dobrze. Czwarty przypadek dotyczy spółek po wzrostach. Jeżeli fundamenty spółki podążają za jej wskaźnikami wyceny giełdowej, raczej nie powinniśmy sprzedawać takiej spółki. Z drugiej zaś strony nie powinniśmy się żenić ze spółkami i ich nigdy nie sprzedawać. W szczególności gdy widzimy, że ich wycena giełdowa zaczyna sugerować ich przewartościowanie.
Możemy przeanalizować różne wskaźniki giełdowe, które pomogą ocenić, czy wycena spółki spełnia nasze oczekiwania. Najprostszy to oczywiście cena do zysku. Dodatkowo warto zerknąć na Enterprise Value do E B I T oraz EBITDA. Jeżeli uważamy akcje za przewartościowane i wydaje nam się, że potencjał wzrostu i rozwoju jest ograniczony, można pomyśleć o redukcji części pozycji. Warto też zwrócić uwagę, jeżeli wzrosty kursu akcji są znaczące, rzędu kilkudziesięciu procent na przestrzeni jednego tygodnia. Po tego typu wzrostach najczęściej pojawia się korekta, zatem chcąc tą sytuację wykorzystać, można sprzedać część akcji. Nie wszystkie, lecz jedynie część, a następnie je odkupić po korekcie, gdy wycena giełdowa spadnie do niższego, akceptowalnego dla nas poziomu. Pod warunkiem, że nadal w daną spółkę wierzymy. A jeśli nie spadnie, to wciąż posiadamy pozostały pakiet akcji, na których mamy niezrealizowane zyski. Czasami musimy też wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym, jak to śpiewa w swym utworze zespół Perfect. Piąta kwestia związana jest z poprzednią i dotyczy wzrostu wagi pewnych klas aktywów czy spółek w naszym portfelu. Jeżeli założeniem naszego dobrze zbalansowanego i zdywersyfikowanego portfela jest utrzymywanie stałych wag danych spółek, sektorów czy E T F-ów, wówczas po wzroście wyceny jednego lub kilku walorów wagi te zostają zaburzone. Chcąc prowadzić zdrowy portfel, nie powinniśmy dopuszczać do sytuacji, kiedy jedna spółka czy sektor ma decydujący wpływ na jego wynik. Po wzroście jej wyceny dobrze jest zatem dokonać równoważenia wag poszczególnych walorów w portfelu. Można tego dokonać albo sprzedając akcje spółki, która mocno ostatnio urosła, bądź to dokupując akcji pozostałych walorów. Szóstą kwestią do rozważenia przy sprzedaży akcji jest kwestia rentowności naszych dywidend. Jeżeli stopa dywidendy jest relatywnie niska, przykładowo poniżej trzech procent, co osobiście uważam za dolny próg opłacalności i tym samym mamy możliwość inwestycji o wyższej stopie zwrotu, warto wówczas pomyśleć nad sprzedażą części lub całości takiego pakietu akcji. Mam na myśli chociażby obligacje detaliczne, gdzie trzyletnie papiery płacą blisko sześć procent w skali roku. Inwestycja ta może być uważana za znacznie bezpieczniejszą, a na pewno mniej zmienną od wycen giełdowych spółek. Oczywiście nie namawiam Cię do inwestowania w obligacje, pokazuję jedynie przykład. Podobnie jest, jeżeli spółka nie zwiększa wysokości rocznej dywidendy, przynajmniej o wartość inflacji. Jeśli kupujesz akcje spółki o trzyprocentowej stopie dywidendy, ale w międzyczasie inflacja rośnie do poziomu około pięciu procent, wówczas faktyczna wartość wypłat maleje. Warto jest dokonywać takiego wyliczenia na przestrzeni kilku lat i porównać ją ze średnioroczną inflacją w tym okresie. Siódmą kwestią będzie sprzedaż spółek, które były kupione jako dywidendowe, a którymi być przestały. Rosnąca dywidenda jest pożądana, gdyż wskazuje zazwyczaj zdrowy i dochodowy biznes. Dywidendy są także źródłem naszego dochodu pasywnego, zarówno tego obecnego, jak i przyszłego. Ostatnią rzeczą powinna być zatem sytuacja, gdy wysokość tej dywidendy jest redukowana bądź całkowicie ucinana.
Tego typu sytuacje związane są najczęściej także i z problemami spółek lub sektorów, o których więcej mówiłem wcześniej. Chodzi o to, że powinniśmy przewidzieć sytuacje, w których spółka, ze względu na problemy, redukuje lub zawiesza wypłaty dywidend. Rozumiem jednak, że nie zawsze jest to możliwe. Można by wymienić także i ósmy powód sprzedaży akcji, ale nie jest on związany wyłącznie z akcjami dywidendowymi. Chodzi po prostu o sytuację, w którym zmieniają nam się cele finansowe lub potrzebujemy większego kapitału, aby na przykład kupić mieszkanie, działkę, samochód czy zainwestować w coś innego. Wówczas zamiast brać kredyt, być może będziemy chcieli sprzedać część akcji i wykorzystać ten kapitał właśnie na te cele. Chociaż z drugiej zaś strony, jeżeli kredyt będzie miał stałą stopę i niższe oprocentowanie niż otrzymujemy z dywidend, może jednak lepszy byłby kredyt. Oczywiście zaciągnięty na racjonalną w stosunku do naszych zarobków i kosztów kwotę. Musisz samemu podjąć w takiej sytuacji decyzję. Te siedem czy nawet osiem przypadków oraz sytuacji są pewnego rodzaju wyznacznikami i wskazówkami. Nie traktowałbym ich zero-jedynkowo, gdyż każda spółka, każdy przypadek wymagają osobnej analizy. Co więcej, musisz to dodatkowo przefiltrować przez swoją strategię inwestycyjną, tolerancję na ryzyko oraz potrzeby kapitałowe. Ważne jest, aby monitorować komunikaty spółek, przeglądnąć jej raporty finansowe oraz zerknąć na otoczenie rynkowe. Nie zalecałbym tworzenia dużego portfela, przynajmniej na samym początku inwestowania, składającego się z kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu spółek. Im większe portfolio, tym więcej czasu musisz poświęcić na monitorowanie, czy spółki, które masz w portfelu, wciąż spełniają kryteria, które sobie ustaliłeś podczas ich zakupu. Długoterminowa strategia polega na posiadaniu wartościowych aktywów, które potrafią dostosować się do warunków rynkowych, zwiększać przychody i generować stabilny dochód, nawet w trudnych czasach. Dzięki za dotrwanie do końca. Daj mi proszę znać w komentarzu, w jakich sytuacjach ty sprzedajesz swoje akcje dywidendowe. Nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki!